Celem moich badań jest zrozumienie, jak informacja zawarta w genomie przekłada się na tryb życia organizmów. Badam głównie grzyby, ale też inne grupy organizmów i staram się wychwycić ten moment w ewolucji, kiedy grzyby związane z roślinami zaczęły się różnić od grzybów związanych ze zwierzętami. Chciałabym, żeby wyniki moich badań przyczyniły się do lepszej diagnostyki i leczenia pacjentów z chorobami grzybiczymi.
Z całą pewnością jest naukowcem rangi światowej i naprawdę publikuje z najlepszymi mykologami na świecie, co jest wielką moją radością.
Zachodzą na pewno zmiany w polityce naukowej. Chociażby program, który dzisiaj celebrujemy, jest jednym ze sposobów wyróżnienia kobiet, docenienia kobiet naukowczyń. Dla mnie to stypendium oznacza szansę na promowanie dyscypliny, którą się zajmuję, czyli mykologii, czyli nauki o grzybach. Oczywiście jest to również bardzo ważne wyróżnienie naukowe i duży zaszczyt. Dziękuję bardzo. Chciałabym w pierwszej kolejności podziękować fundatorom za to wyjątkowe wyróżnienie, a następnie chciałabym podziękować moim mentorom Marcie Wrzosek i Marcinowi Grünbergowi. Bez nich nie byłoby moich badań. Chciałam też podziękować mojej rodzinie, a przede wszystkim chciałam podziękować grzybom, które są takim wdzięcznym obiektem badań. Dziękuję. Ważne jest podkreślanie, że za jakimiś badaniami stoi kobieta, żeby inne kobiety później też były zachęcone do brania się za badania i karierę naukową. Po prostu kobiety potrzebują widzieć inne kobiety w roli osób z sukcesem naukowym.